Cała Polska odwzorowana w Minecrafcie w skali jeden do jednego? Chodźcie ze mną zobaczyć, jak wygląda Warszawa zbudowana przez ludzi z Build the Earth Poland. Zaczynamy oczywiście od dworca centralnego, który ma w pełni wymodelowane wnętrze i niedaleką zajezdnię. Stąd idziemy pod ziemię, bo mamy tu nawet w pełni zrobione stacje kolejowe, a wychodząc zobaczymy nawet przystanki i górujący nad wszystkim hotel Presidential. Obok dworca obowiązkowo Pałac Kultury, zrobiony w świetnych detalach. Naprzeciwko, obok rzędu kamienic, mamy oczywiście patelnię i rotundę. No i chyba najbardziej przyjazny do zrobienia budynek, czyli Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Stąd szybki skok do metra, omijając w pełni wymodelowaną Świętokrzyską i wychodzimy na Starym Mieście. Idąc przez nie mijamy kościoły, Bristol, kamieniczki i w końcu dochodzimy do Zamku Królewskiego i kolumny Zygmunta. Za nimi kolorowe Stare Miasto. Obok natomiast mamy Plac Piłsudskiego i nawet schody się tu pojawiły. Oczywiście oprócz tego mamy wiele innych monumentów, jak Złotą czterdzieści cztery, The Spire czy niedawno powstałe Warsaw Tower. Z drugiej strony jest też sporo białych plam, jak tu, tu, tu czy tu. Ale i tak rozmach robi niesamowite wrażenie. Jeżeli chcecie, możecie się o tym sami przekonać, wbijając pod ten adres. Co sądzicie o robocie ludzi z Build the Earth Poland? Dajcie znać w komentarzach.